Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Figurki Władcy Pierścieni. Dzisiaj chciałem zrobić dodatek do duchów, które możesz właśnie oglądać. Zrobiłem kilka ujęć duchów, które są już pomalowane i zrobiłem te zdjęcia aparatem. Też będą zdjęcia w nocy właśnie, z czym miałem problem. Chociaż myślę, że efekt powinien się spodobać. Tu jest jedno ujęcie w innych kolorach, to jest w nocy z lampką nocną. No i przechodzimy do zdjęć w nocy. Problem polegał na tym, żeby też odpowiednią ostrość złapać. Później już mi się udało, więc już dosyć fajnie myślę, że to widać i faktycznie ta aura z tyłu, co jest, ona faktycznie z tych duchów zostaje. No i mówię, że porównując nawet do zdjęć z filmów, to efekcik jest zadowalający. Tutaj na środku, na przodzie jest król i jak widać on ma troszeczkę inne kolory, też inne jakby odcienie. Może to być spowodowane z dwóch kwestii. Po pierwsze, król był malowany 3 lata temu tą samą farbką, więc może być na zasadzie takiej, że ona jakby troszeczkę uległa jakby rozkładowi czy utlenieniu, tam nie wiem jak to prawidłowo powinno się zwać, to może być jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że on na pewno miał mniej warstw nakładanych niż te duchy, które są dookoła niego, więc to też może tak być. No i na koniec jeszcze zrobiłem małe zestawienie ducha w dzień i w nocy z podobnym przybliżeniem, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda dokładnie. Myślę, że też fajną rzeczą jest poeksperymentowanie, żeby zobaczyć, co i jak to fajnie wygląda. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam. Jeśli się podobało, możesz dać lajka i subskrypcję. Do następnego razu. Cześć!